To, proszę Państwa, artykuł od jednej z nas, gospodarkadziennik.pl. Ziemia bez biedronek, o gminie co marketów nie chciała. Proszę Państwa, poczytajcie sobie ten artykuł. Wszyscy zadowoleni. Same lokalne firmy z unikalnymi produktami, bo mają zbyt, bo nie ma alternatywy, ludzie muszą tam zostawić te pieniądze, a na bazie tych pieniędzy można tworzyć coś unikalnego, coś, czego nigdzie nie ma, a nie będzie jak w wizjach z przyszłości. Jedna korporacja rządzi wszystkim, wszędzie, mimo różnych nazw sklepów, te same produkty, bo do tego już dochodzimy. Po kaszubsku w Serakojcach dzieja, przepraszam, to jest chyba kaszubski język, działa 148 krumów, czyli sklepów, czyli w Sierakowicach działa 148 sklepów, aha. I o dziwo nie ma wśród nich żadnego dyskontu. Poczytajcie sobie Państwo ten artykuł, łeb spada. Da się. Wcale nie musi być tego badziewiastego jedzenia ze zmielonymi robakami. Można zupełnie inaczej funkcjonować na bardzo wysokim poziomie. Gdyby oni tam wpuścili w tych Sierakowicach markety, to by mieli biedę. Jak w Siemianowicach, panie Piech. Jak w Siemianowicach.